Identyfikujesz się jako gej, jako biseksualna osoba?
Dzisiaj bym ci powiedział, że jako gej, natomiast y, mam jakieś takie, powiem, zamaszki biseksualne, więc y, też wydaje mi się, że ta moja orientacja jest bardzo fluid na ten moment. Y, no i obserwuję, ale podoba mi się to, bo w sumie po co mamy się, wiesz, zamykać w jakimś jednym konwencie.
No właśnie, ja mam wrażenie w ogóle, że wtłaczanie ludzi w jakiekolwiek ramy nie jest dobre. To, co narzuca nasza kultura, to, że musimy się zidentyfikować, czy jesteśmy gejami, lesbijkami. Mo- może tu jest trochę prościej, gorzej mają osoby transpłciowe, dlatego że jest, mam wrażenie, tak duże ciśnienie na to, żeby był chłopak lub dziewczyna, że ktoś, kto na przykład rodzi się w ciele mężczyzny, ale czuje się kobietą, nie może być jakby pomiędzy, dlatego że ta kultura cały czas nas wtłacza w to, że musimy się zidentyfikować, mężczyzna, kobieta.
Mhm. Tak, myślisz, że musimy?
Ja myślę, że nie, ale, ale społeczeństwo to narzuca, na choćby to, co się dzieje teraz w kwestiach politycznych i rozmów na przykład o y, legalizacji małżeństw, y, przysposobienia dzieci i tak dalej.
Ja też tak myślę. Mhm. Tak.
No, pewnie obserwujesz dyskusję i ona jest żenująca, prawda?
No oczywiście, że tak. Jest, no, wiesz, jak to pisała Dorota Masłowska, społeczeństwo jest niemiłe, no musimy jakoś coś spróbować z tym zrobić, nie, bo rzeczywiście e, są to tematy trudne i wydaje mi się, że mm, jakiekolwiek wtłaczanie nas w cokolwiek, no też trochę zamyka jakieś dalsze drogi, nie?
Ja mam wrażenie w ogóle, że y, cały świat się próbuje tak jakoś zidentyfikować z, z, z czymś, że każdy musi być jakiś, że to szufladkowanie ludzi i to nie jest ze względu tylko na orientację seksualną, ale też na to, jakie role ludzie odgrywają, czyli kim jesteś, jestem mamą, tatą, bratem, siostrą i tak dalej, i tak dalej, że to po prostu jakby cały czas wszyscy chcą, żebyśmy byli aktorami na tej scenie, a nie możemy być sobą.
Mhm. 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 Może tak jest łatwiej, wiesz, no, kiedy znasz zasady gry, kiedy znasz, co znaczy każdy pionek, czy jakąś tam postać, nie wiem, powiedzmy w jakiejś grze komputerowej, którą sobie prowadzisz, no to wiadomo, że jest łatwiej, a kiedy nie potrafisz się dookreślić, albo nie chcesz, no to wydaje mi się, że wymaga to dużo więcej pracy niż, yy, niż tak, wiesz, typu jestem po prostu jakimś tam człowiekiem i, i tyle, nie?